Siemanko, witam Was serdecznie, jestem Mateusz i zapraszam Was na premierkę kolejnej zdrapki o nazwie Happy siedem siedem. Mamy szczęśliwe siódemeczki. Yy, zdrapeczka kosztuje pięć złotych. Dziś na odcinku takich zdrapek mam dziesięć, więc liczę na to, że premiera będzie udana i coś na pewno wpadnie. Czy na pewno, to zaraz zobaczymy. Jeśli chodzi o stopnie wygranych, to mamy ich dziesięć. pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia pięć, pięćdziesiąt, sto, dwieście, czterysta, dziesięć tysięcy i dwieście koła. Yy, Zdrapeczki mamy tutaj z różnymi numerami, więc będę Wam po, przy każdej mówił, jaki jest numer aktualnie, jaki numer aktualnie drapiemy. I nie przedłużając, myślę, że możemy zaczynać od numeru jedenastego. Mamy tutaj bonusik i musimy znaleźć podkowę, wtedy mamy od razu Insta dwadzieścia pięć złotych, bądź z tych wygrywających liczb musi się tutaj coś tutaj znaleźć. Wtedy też również wygrywamy. No i na samym końcu jeszcze taka buźka z dolarkami, to też jest wygrana z przypisaną do niej kwotą. Nie przedłużając, będę od razu zaczynał. Przybliżymy sobie tak, aby było fajnie widać całą zdrapę. Bonusik na końcu i lecimy od liczb. Warstwa ścieralna nawet spoko. pięćdziesiąt siedem, czterdzieści siedem, czternaście i trzynaście. Słuchajcie. No i zobaczmy. pięćdziesiąt dziewięć, szesnastka, osiemnaście, trzydzieści dwa i dwadzieścia jeden. Tutaj pusto. czterdzieści sześć, blisko. dwadzieścia dziewięć, pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt osiem, wszystko blisko i dwadzieścia dwa. Czyli tutaj pusto i sprawdzimy sobie bonus, czy jest podkowa. Nie ma podkowy. Jest jabłuszko, a kontrolne liczby są, są tutaj po środku, tak? No to by wychodziło tak. P, H i T, czyli pierwszą mamy pustą z numerem jedenastym. To teraz numer czterdziesty siódmy. I lecimy tak samo. Liczby pięćdziesiąt pięć, szesnaście, czterdzieści dwa oraz trzydzieści osiem. Czternastka, dwadzieścia jeden, pięćdziesiąt siedem, trzydzieści siedem i dwadzieścia osiem. Miało być trzydzieści osiem. Trzynastka, no to mamy liczby z tamtego, z tamtej zdrapki. siedemnaście, trzydzieści dziewięć, dwadzieścia dziewięć, i dwadzieścia sześć. Zobaczmy, co jest w bonusie. W bonusie mamy gruszkę, czyli również zdrapa pusta. Czyli druga zdrapka pusta na dziesięć mamy na razie z numerem dwudziestym czwartym teraz. No to polecimy inaczej. Zacznijmy od bonusa. dwadzieścia pięć złotych. I jest grucha. Jest gruszka. A wygrywające liczby to dziewiętnaście, trzydzieści dziewięć, trzydzieści cztery i czterdzieści sześć. To teraz sobie tak zdrapiemy. Pierwszy rządek. Aha, i zdrapaliśmy kontrolną przy okazji. No ale dobra. trzydzieści osiem nie mamy, dwunastki nie mamy, czterdzieści osiem nie mamy, pięćdziesiąt osiem nie mamy i trzydzieści jeden również nie mamy. czterdzieści cztery brak, trzydzieści pięć brak, szesnastki brak, trzydzieści siedem brak i pięćdziesiąt cztery brak. I również tutaj są kontrolne inne. No to trzy pustaki póki co. Numer trzydzieści osiem. trzydzieści osiem, tak, trzydzieści osiem. Dobra, no to co, to lećmy sobie dalej z tym. dwadzieścia jeden, pięćdziesiąt sześć, czterdzieści cztery i pięćdziesiąt dwa. Mamy pięćdziesiąt osiem. Mamy pięćdziesiąt sześć. Jest pięćdziesiąt sześć, słuchajcie. Czyli mamy wygraną. Jest premiera z wygraną. czterdzieści siedem do tego wpada. I buźka, słuchajcie, jest happy. Pięknie. pięćdziesiąt pięć, czterdzieści osiem, jedenaście, czterdzieści trzy, trzydzieści trzy oraz trzydzieści osiem. Czyli tutaj mamy dwie wygrane, pięćdziesiąt sześć i buziaczka. Niestety buźka nam nie pomnaża tutaj nic. To zobaczmy jeszcze tu. W bonusie jest pusto. I co? Myślę, że sobie tą zdrapkę zostawimy może na koniec. Na koniec wydrapiemy. Zobaczymy. No myślę, że tak zrobimy. Mm, dobra. I teraz kolejne. siedem. Z numerem siedem zdrapeczka. I to jest osiemnaście, dwadzieścia sześć, czterdzieści osiem, pięćdziesiąt cztery, czterdzieści dwa, trzydzieści jeden, siedemnaście, pięćdziesiąt sześć i czternastka. Następnie jest trzydzieści pięć, pięćdziesiąt trzy, dwadzieścia dwa, pięćdziesiąt pięć i buźka, słuchajcie, jest buźka w kolejnej, pięknie. A jeszcze bonusik, to bonusik sobie tutaj też zostawimy. Czyli dwie zdrapy teraz pod rząd poszły z wygraną, a teraz numerek czternaście. czternastym numerkiem drapiemy.
trzydzieści trzy, czterdzieści siedem, pięćdziesiąt pięć, dziewiętnaście, trzydzieści pięć, dwadzieścia cztery, dwudziestego w ogóle nie mamy, trzydzieści siedem, pięćdziesiąt cztery i czterdzieści pięć. jedenaście, trzydzieści jeden, czterdzieści jeden, czterdzieści sześć i pięćdziesiąt jeden, czyli tutaj pusto, a w bonusie jabłko. Ok, pusto. Mm, ile mamy zdrapek do końca? Raz, dwa, trzy, cztery zdrapki do końca. Wiecie co, ja jednak tego nie zostawiam. Zdrapuję to od razu. Zobaczymy, ile z Was pominęło i przewinęło na koniec, zobaczyć, jakie są wygrane. To jest teścik. Teścik dla Was. Zobaczymy. To co, polecimy sobie najpierw tutaj od bonusu. Czy mamy jakiś bonus? Niestety, w bonusie nie mamy nic, więc wygraną jest nasza buźka. A pod buźką mamy... Pod buźką mamy pięć złotych i kontrolny na pięć to jest trzy razy B. To jest na pięć złotych. Dobra, czyli mamy tutaj piątkę. Tu już wiem, że piątki na pewno nie będzie, bo mamy i buźkę, i pięćdziesiąt sześć. Czyli co, dyszka by wpadła? Zobaczmy. Yy, piątka i piątka, czyli dyszka, czyli kontrolne na dyszkę to, to trzy razy H by wychodziło na to, że kontrolne na dyszkę to trzy razy H. Ok, lecimy. Cztery zdrapy do końca, teraz spada numer czterdzieści cztery. Sprawdźmy bonus. Winogrono, niestety. A tutaj mamy czterdzieści dziewięć, czterdzieści trzy, pięćdziesiąt cztery i dwanaście. Czternastka, dwadzieścia trzy, pięćdziesiąt siedem, trzydzieści dwa, trzydzieści dziewięć, czterdzieści jeden, czterdzieści dwa, trzydzieści pięć, pięćdziesiąt dwa i trzynastka, czyli tutaj pusto. Ta jest pusta. Numer trzydzieści dwa tym razem. To lecimy. O, jest ta jedenastka, to tak wszędzie wypada. czterdzieści jeden, jedenaście, dwadzieścia jeden i pięćdziesiąt dwa. Trzy liczby z jedynką. dwadzieścia trzy, czterdzieści pięć. Mamy buźkę! Mamy buźkę i tutaj już troszkę zdradziłem wam, ile jest. dwadzieścia dziewięć, siedemnaście, trzydzieści sześć, czterdzieści trzy, pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt jeden i trzydzieści trzy. Bonusik, grucha, no i pod buźką jest piątka i trzy razy Trzy razy B. Tak, zgadza się. Mamy piąteczkę kolejną. Numer czterdzieści osiem. Może coś w tym bonusie w końcu, co? No niestety, jabłko. czterdzieści osiem, trzydzieści jeden, czterdzieści jeden i czterdzieści trzy, czyli mamy czterdzieści i trzydzieści, a pięćdziesiąt jeden poszło. dwadzieścia cztery. Jest buźka, jest buźka, słuchajcie, dwadzieścia sześć, pięćdziesiąt trzy, trzydzieści dziewięć, jedenastka, ta, która poprzednio powinna być, czterdzieści pięć, czterdzieści dwa i czterdzieści sześć. No to nie ma, a zobaczmy, ile nam tutaj kryje. A nam tutaj się kryje dziesięć złotych. dziesięć, a tutaj się, patrzcie, zdrapała kontrolna, czyli już mogliście widzieć wcześniej. Ode mnie nawet, bo nie zauważyłem. Mamy dyszkę w numerze czterdziestym ósmym, ładnie. No i last one, słuchajcie, z numerem ósmym. Siódemka była z wygraną, a jak z ósemką? pięćdziesiąt jeden, szesnaście, czterdzieści trzy i dwadzieścia siedem. To lećmy. pięćdziesiąt trzy, czterdzieści cztery, czterdzieści sześć, czterdzieści jeden, dwadzieścia osiem, trzydzieści cztery, pięćdziesiąt siedem, dwadzieścia sześć, dwadzieścia jeden i czterdzieści pięć. No to ratuje nas bonus. A w bonusie grucha, czyli tutaj pusto, P, B i O. Słuchajcie, dziesięć zdrapek za nami. dziesięć za nami i wygranych mamy raz, dwa, trzy i cztery zdrapki mamy z wygranymi. Odsłonimy. I mamy tak, piąteczkę, drugą, tu mamy dwie piąteczki, czyli dyszka, czyli piętnaście, dwadzieścia i tutaj dyszka, trzydzieści złotych. trzydzieści złotych w premierze. cztery zdrapki na dziesięć są trafione i tutaj value przypada na minus dwadzieścia złotych, słuchajcie. To tyle w tym odcinku i zapraszam Was na kolejne. Na razie, cześć!